Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że twoje modlitwy nie są wysłuchiwane? Że mimo twojego wołania Bóg milczy? Może modliłeś się ze łzami w oczach, prosiłeś z wiarą, czekałeś z cierpliwością, a mimo to nic się nie zmieniło. Okoliczności pozostały takie same. Problem nadal istnieje, a w twoim sercu rodzi się pytanie, czy Bóg o mnie zapomniał? Oczekiwanie może być bolesne. Dni mijają, odpowiedzi nie nadchodzą, a wątpliwości zaczynają dławić wiarę. Niespokojne serce zastanawia się, czy coś zrobiło źle. Czy to kwestia sposobu modlitwy, braku zasług, czy może Bóg po prostu postanowił nie odpowiadać. To uczucie bywa okrutne, ponieważ sprawia, że czujemy się samotni, jakbyśmy wołali na pustkowiu. Ale musisz zrozumieć jedno. Bóg nigdy nie pozostaje głuchy na szczerą modlitwę. Jeśli wołałeś do Niego, możesz być pewien, że twoje słowa dotarły do nieba. Pytanie nie brzmi, czy Bóg usłyszał, lecz w jaki sposób postanowił odpowiedzieć. Słowo Boże zapewnia nas o tej prawdzie. W Księdze Jeremiasza dwadzieścia dziewięć dwanaście znajdujemy jasną obietnicę. Będziecie mnie wzywać i zanosząc modły, będziecie mnie szukać, a ja was wysłucham. Zauważ, że Bóg nie stawia żadnych warunków. Nie mówi, że wysłucha tylko niektórych modlitw albo że odpowie w naszym czasie. On słucha. Jeśli więc zawsze nas słyszy, dlaczego tak często mamy wrażenie, że mówimy do ściany? Problem nie leży w Bogu, lecz w naszym sposobie oczekiwania. Chcemy, by odpowiedział według naszego planu, w czasie i w sposób, który sobie wyobrażamy. Prosimy o rozwiązanie i mamy już w głowie konkretną ścieżkę. Oczekujemy zmiany i przewidujemy jej określony przebieg. Ale Bóg nie działa w ramach naszych oczekiwań. On widzi więcej, zna to, czego my nie dostrzegamy i odpowiada w doskonały sposób, nawet jeśli wydaje się on inny, niż chcieliśmy. Czasami odpowiedź już nadeszła, ale my jej nie dostrzegamy. Może Bóg powiedział tak, ale błogosławieństwo jest jeszcze przygotowywane. Może powiedział nie, bo ma dla nas coś znacznie lepszego. A może odpowiedź brzmi poczekaj, ponieważ za kulisami toczy się proces, którego jeszcze nie rozumiemy. Milczenie Boga często bywa jedną z Jego największych odpowiedzi, jednak w naszej niecierpliwości mylimy Jego działanie z brakiem zainteresowania. Gdy odpowiedź nie przychodzi wtedy, kiedy tego oczekujemy, pojawia się niepokój. Serce wypełnia się niepewnością, a strach, że Bóg nas opuścił, zaczyna narastać. W takich momentach wielu ludzi przestaje się modlić, myśląc, że to już nie ma sensu. Ale to właśnie w czasie oczekiwania nasza wiara jest wystawiana na próbę. Zaufanie Bogu oznacza wiarę w to, że On działa, nawet jeśli nie widzimy żadnych zmian. Jeśli dziś masz wrażenie, że twoje modlitwy pozostają bez odpowiedzi, Zadaj sobie pytanie, czy ufam Bogu tylko wtedy, gdy robi to, czego pragnę, czy moja wiara pozostaje mocna, nawet gdy nie rozumiem Jego dróg? Bóg już usłyszał twoje wołanie. On już działa. Pytanie brzmi, czy potrafisz zaufać Jego czasowi? Bóg nigdy się nie spóźnia. Każda chwila oczekiwania ma swój cel. Czasami przygotowuje nas na to, o co prosimy. Innym razem chroni nas przed czymś, czego nie widzimy. A czasami uczy nas całkowitego polegania na Nim, by gdy odpowiedź w końcu nadejdzie, nasza wiara była niezachwiana. Choć cisza może się wydawać długa, nigdy nie jest pusta. Bóg przygotowuje coś znacznie większego, niż jesteś w stanie sobie wyobrazić. W czasie oczekiwania nie wątp. Nie poddawaj się. Nie pozwól, by niepokój cię pochłonął. Odpowiedź jest w drodze, a kiedy nadejdzie, będzie doskonała. Cisza Boga może być niepokojąca. Kiedy się modlimy, a odpowiedź nie przychodzi od razu, nasz umysł zaczyna szukać wyjaśnień. Czy moja wiara jest za słaba? Czy Bóg jest zajęty czymś ważniejszym? Niepewność rodzi niepokój, a oczekiwanie staje się ciężarem, który trudno unieść. Zanim jednak pozwolisz, by te wątpliwości wypełniły twoje serce, musisz sobie przypomnieć jedno. Bóg nie ignoruje tych, którzy wołają do Niego szczerze. Myśl, że On jest daleki i obojętny, to tylko iluzja wynikająca z naszych ludzkich ograniczeń. Problem nie tkwi w tym, że Bóg nie odpowiada, lecz w tym, że nie robi tego w sposób, jakiego oczekujemy. Jego działanie nie podlega naszym przewidywaniom, bo On widzi więcej, niż jesteśmy w stanie pojąć. Jego czas i drogi nie mieszczą się w granicach naszej logiki. Słowo Boże potwierdza tę prawdę. W Księdze Izajasza pięćdziesiąt pięć, osiem, dziewięć Pan mówi: bo myśli moje nie są myślami waszymi, ani wasze drogi moimi drogami, wyrocznia Pana. Bo jak niebiosa górują nad ziemią, tak drogi moje nad waszymi drogami i myśli moje nad myślami waszymi. Ten fragment jasno pokazuje, że choć próbujemy zrozumieć Boże działanie, nigdy nie będziemy w stanie przewidzieć, w jaki dokładnie sposób On odpowie. Największą trudność sprawia nam nasza własna potrzeba kontrolowania sytuacji. Modlimy się o rozwiązanie i od razu wyobrażamy sobie, jak ono powinno wyglądać. Prosimy o błogosławieństwo i ustalamy w myślach termin, w którym ma się spełnić. Gdy nasze oczekiwania nie zostają spełnione, pojawia się niepokój i zaczynamy wątpić. Ale Bóg nie podporządkowuje się naszym pilnym potrzebom. On zna właściwy moment i działa w czasie doskonałym. To, że nie widzimy natychmiastowej odpowiedzi, nie oznacza, że nic się nie dzieje. Bóg pracuje w sferach, których my jeszcze nie dostrzegamy. Może przygotowuje okoliczności, wzmacnia naszą wiarę, kształtuje nasz charakter lub chroni nas przed czymś, czego sami nie jesteśmy w stanie zauważyć. Wiele odpowiedzi przychodzi w sposób subtelny, Bez spektakularnych znaków, bez głośnych objawień. Pytanie nie brzmi, czy Bóg słyszy, ale czy my jesteśmy gotowi Mu zaufać, nawet gdy nie rozumiemy Jego planu. Oczekiwanie na Boga wymaga wiary, która wykracza poza to, co widzą nasze oczy. Pewność, że On już działa, przemienia lęk w pokój. Gdy uczymy się odpoczywać w Bożym czasie, cisza przestaje być ciężarem, a staje się przypomnieniem, że On wciąż ma wszystko pod kontrolą. Jeśli dziś masz wrażenie, że Bóg nie odpowiada, pamiętaj, On już cię usłyszał. Twoim zadaniem nie jest kwestionowanie Jego dróg, ale ufność, że odpowiedź nadejdzie w najlepszym możliwym czasie i w doskonały sposób. Oczekiwanie na odpowiedź od Boga nie zawsze oznacza, że On jeszcze jej nie usłyszał. Może już zdecydował, że otrzymasz to, o co prosisz, ale czas realizacji jeszcze nie nadszedł. Kluczowe pytanie nie brzmi więc, czy błogosławieństwo istnieje, lecz czy jesteś na nie gotowy. Prosić w modlitwie to akt wiary, ale umiejętność czekania wymaga dojrzałości. Wielu ludzi się frustruje, ponieważ pragnie natychmiastowej odpowiedzi, nie zastanawiając się, czy potrafią unieść ciężar tego, czego tak bardzo pragną. A Bóg nie daje nam rzeczy, których jeszcze nie umiemy dobrze zarządzać. Czas oczekiwania może być okresem wzrostu. W tym procesie Bóg działa w naszym wnętrzu, kształtując w nas to, co jeszcze wymaga przemiany. Gdyby odpowiedź przyszła zbyt wcześnie, moglibyśmy bardziej polegać na błogosławieństwie niż na tym, który błogosławi. Słowo Boże uczy nas o znaczeniu cierpliwości. W liście Jakuba jeden cztery czytamy: Cierpliwość zaś niech dopełni swego dzieła, abyście byli doskonali i nienaganni, w niczym nie mający braków. Ten werset jasno pokazuje, że cierpliwość to nie tylko dodatek do życia duchowego, to niezbędny element, który prowadzi nas do dojrzałości. Gdy Bóg zwleka z odpowiedzią, nie jest to zwykłe opóźnienie. On uczy nas ufać, dojrzewać i całkowicie na Nim polegać. Każdy okres oczekiwania ma swój cel. Być może Bóg wzmacnia twoją wiarę, kształtuje twoją wytrwałość lub przygotowuje okoliczności, które jeszcze nie są gotowe. Często szukamy skrótów. Chcemy, by Bóg przyspieszył proces i skrócił drogę, ale niektóre odpowiedzi są przeznaczone tylko dla tych, którzy nauczyli się czekać. Kiedy próbujemy przyspieszyć coś na siłę, możemy wpaść w rozczarowanie albo znaleźć się w sytuacjach, które nie były Bożym planem dla nas. Cierpliwość nie oznacza bierności. Oczekiwanie to nie stagnacja, lecz świadome poruszanie się we właściwym kierunku. Podczas gdy Bóg działa za kulisami, naszą rolą jest trwać w wytrwałości, nadal się modlić, nadal ufać, nadal robić swoją część. Oczekiwanie nie jest czasem straconym, ale czasem budowania. Jeśli odpowiedź jeszcze nie nadeszła, może Bóg pyta cię, czy jesteś gotowy na to, o co prosisz? Zamiast prosić o przyspieszenie, proś o przygotowanie. Zamiast nalegać na natychmiastowy cud, proś o mądrość, by przyjąć go we właściwym czasie.
Gdy serce to zrozumie, oczekiwanie przestanie być ciężarem, a stanie się koniecznym procesem. W Bożym czasie to, co On obiecał, nadejdzie. I gdy to się stanie, będzie doskonałe. Często, gdy się modlimy, mamy już w głowie gotowy scenariusz, w jaki sposób Bóg powinien odpowiedzieć. Prosimy o rozwiązanie i spodziewamy się, że nadejdzie ono w określony sposób. Wołamy o błogosławieństwo i wyobrażamy sobie dokładnie, jak powinno się ono urzeczywistnić. Ale Bóg nie jest ograniczony naszym sposobem myślenia. On działa w sposób, który przekracza nasze wyobrażenia. Największym błędem, jaki popełniamy, jest próba dopasowania Boga do naszych oczekiwań. Kiedy rzeczy nie układają się tak, jak sobie wymarzyliśmy, myślimy, że On nie odpowiedział. Ale czy to możliwe, że odpowiedź już nadeszła, a my po prostu jej nie rozpoznaliśmy? Czy to, co nazywamy milczeniem, nie jest w rzeczywistości Bożym działaniem, którego jeszcze nie rozumiemy? Słowo Boże przypomina nam, że to On ma pełną kontrolę nad wszystkim. W liście do Efezjan trzy dwadzieścia czytamy: Temu zaś, który mocą działającą w nas może uczynić nieskończenie więcej, niż prosimy czy rozumiemy. Ten werset jasno mówi, że Bóg nie tylko odpowiada na nasze modlitwy, ale robi to w sposób, który przekracza nasze prośby i wyobrażenia. Jeśli wierzymy w tę prawdę, dlaczego nadal próbujemy ograniczać Jego działanie do naszych własnych schematów? Sposób, w jaki Bóg działa, nie zawsze od razu ma dla nas sens. Czasem zamknięte drzwi są ochroną przed niewłaściwą drogą. Opóźnienie w realizacji planów może być przygotowaniem do czegoś znacznie większego. Niepowodzenie w zdobyciu konkretnej okazji może oznaczać, że Bóg robi miejsce na coś lepszego. Ale jeśli skupiamy się tylko na tym, co widzialne, możemy błędnie uznać, że On nas nie wysłuchał. Frustracja rodzi się, gdy pokładamy naszą wiarę w tym, czego chcemy, a nie w tym, kim jest Bóg. Gdy przywiązujemy się do jednej możliwości, zamykamy oczy na inne sposoby, w jakie On może działać. To, co wygląda jak odmowa, może być w rzeczywistości skierowaniem nas na lepszą drogę. To, co wydaje się okresem oczekiwania, może być etapem, w którym Bóg układa wszystko według swojego doskonałego planu. Wyzwanie nie polega tylko na modlitwie i czekaniu, ale na zaufaniu, że Bóg wie, co robi. On się nie myli, nie spóźnia i nie ignoruje tych, którzy wołają do Niego z wiarą. To, co dla nas wydaje się niespodziewane, jest w rzeczywistości częścią Jego doskonałego planu. Jeśli masz wrażenie, że twoja modlitwa nie została wysłuchana, może nadszedł czas, by zmienić sposób, w jaki oczekujesz na odpowiedź. Bóg mógł już ci odpowiedzieć, po prostu w sposób, którego jeszcze nie rozpoznałeś. Klucz tkwi w zaufaniu, że On czyni nieskończenie więcej, niż jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. Wierzyć, że Bóg słyszy nasze modlitwy, jest kluczowe, ale czy samo oczekiwanie wystarczy?
Wielu ludzi woła do Boga, prosi o kierunek, ale pozostaje w miejscu, czekając, aż wszystko rozwiąże się samo. Prawdziwa wiara to nie tylko przekonanie, ale także działanie. Jeśli naprawdę wierzymy, że Bóg odpowie, musimy podjąć kroki w kierunku tego, o co prosimy. Oczekiwanie na odpowiedź nie oznacza bierności. Bóg działa, ale oczekuje, że my również wykonamy swoją część. Modlitwa o otwarte drzwi wymaga gotowości, by przez nie przejść. Wołanie o przemianę wymaga dostosowania naszych postaw, aby ta zmiana mogła się dokonać. Kto pragnie cudu, powinien być na niego przygotowany, nie tylko sercem, ale także konkretnymi działaniami. Biblia jasno naucza, że wiara bez czynów jest bezwartościowa. W liście Jakuba dwa siedemnaście czytamy: tak też i wiara, jeśli nie byłaby połączona z uczynkami, martwa jest sama w sobie. To oznacza, że zaufanie Bogu bez podejmowania działań to pusta wiara. Nie wystarczy tylko wierzyć, trzeba tę wiarę pokazać poprzez konkretne kroki. Ile razy ktoś modli się o nową pracę, ale nie przygotowuje się na nadchodzące możliwości. Prosi o błogosławieństwo finansowe, ale nie zarządza mądrze tym, co już ma. Pragnie odnowienia relacji, ale nie zmienia swojego zachowania, które spowodowało oddalenie. Oczekiwanie na Bożą odpowiedź powinno iść w parze z realnym przygotowaniem. Wielu ludzi zniechęca się, bo modlą się, a nie widzą zmian. Ale czy naprawdę są gotowi na to, o co proszą? Bóg nie daje rzeczy tym, którzy nie są gotowi ich udźwignąć. Zanim zaczniemy nowy rozdział, musimy być gotowi zamknąć stary. Zanim poprosimy o coś wielkiego, musimy pokazać, że jesteśmy odpowiedzialni za to, co już nam powierzono. Zaufanie Bogu nie objawia się tylko w sercu, ale także w naszym zachowaniu. Ten, kto wierzy w spełnienie obietnicy, zachowuje się tak, jakby już ją otrzymał. Jeśli Bóg coś obiecał, musimy poruszać się w kierunku tej obietnicy. Czekać z wiarą to coś zupełnie innego niż czekać bez działania. Cierpliwość w Bogu nie oznacza stagnacji, ale przygotowanie. W czasie oczekiwania Bóg może sprawdzać, czy mamy wystarczającą dojrzałość, by udźwignąć to, co chcemy otrzymać. Błogosławieństwo, które przychodzi za wcześnie, może stać się ciężarem, a Bóg nigdy nie daje nam czegoś, co miałoby nas przytłoczyć. Jeśli od dłuższego czasu modlisz się o coś konkretnego, zastanów się, czy twoje działania pokazują, że naprawdę wierzysz w odpowiedź? Czy przygotowujesz się na to, co ma nadejść? Bóg już uwolnił wiele odpowiedzi, ale niektórzy ich nie dostrzegają, ponieważ wciąż pozostają w miejscu. Prawdziwa wiara to nie tylko czekanie, to działanie z przekonaniem, że Boża obietnica się spełni. Jeśli wierzysz, nadszedł czas, aby się ruszyć. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy to właśnie twoje wątpliwości mogą powstrzymywać odpowiedź, na którą tak bardzo czekasz? Często wołamy do Boga o błogosławieństwo, ale w głębi serca nie mamy pełnej pewności, że naprawdę je otrzymamy.
Modlitwa wychodzi z ust, ale w sercu wciąż tkwi niepewność. Ten brak przekonania może być jedną z największych przeszkód dla tego, co Bóg chce dla nas uczynić. Wiara musi być pełna. Jeśli ktoś wierzy tylko połowicznie, jego niepewność zakłóca Boże działanie. Wątpliwości osłabiają zaufanie, otwierając drzwi lękowi i niepokojowi. Problem nie leży w samej modlitwie, lecz w braku przekonania, że Bóg rzeczywiście spełni swoją obietnicę. Słowo Boże jasno nas o tym naucza. W liście Jakuba jeden, sześć, siedem czytamy: Niech zaś prosi z wiarą bez powątpiewania, bo kto wątpi, podobny jest do fali morskiej, przez wiatr tu i tam miotanej. Człowiek taki niech nie myśli, że cokolwiek otrzyma od Pana. Ten fragment wyraźnie pokazuje, że chwiejna wiara przeszkadza w otrzymaniu odpowiedzi. Nie dlatego, że Bóg nie chce działać, ale dlatego, że to nasza własna niepewność sprawia, iż nie jesteśmy gotowi przyjąć Bożego działania w pełni. Wątpliwości mogą pojawiać się w różnych formach. Może to być lęk, że Bóg nie odpowie tak, jakbyśmy chcieli. Może to być obawa, że coś potrwa dłużej, niż się spodziewamy. Czasem to niepewność związana z naszym własnym poczuciem wartości. Myślimy, że nie zasługujemy na Bożą odpowiedź. Serce zaczyna się zastanawiać, czy warto dalej czekać. Ale wątpliwość to pułapka, ponieważ sprawia, że wahamy się między zaufaniem a lękiem. Ta niestabilność osłabia naszą pewność i często sprawia, że rezygnujemy tuż przed momentem, w którym Bóg zamierza odpowiedzieć. Bóg nigdy się nie myli. Jeśli obiecał, że słyszy nasze modlitwy, to jest to prawda absolutna. Ale musimy wierzyć bez zastrzeżeń. Prawdziwa wiara przejawia się nie tylko w słowach, ale także w naszej postawie wobec trudności. Ten, kto wierzy, nie pozwala, by przeciwności go zachwiały. Ten, kto ufa, nie pozwala, by czas oczekiwania odebrał mu pokój. Jeśli modlisz się, ale nadal nosisz w sobie niepewność, poproś Boga, aby umocnił twoją wiarę. Wiele odpowiedzi zostaje opóźnionych, ponieważ w pewnym momencie zwątpienie sprawia, że zaczynamy się wahać. Ale tę ścieżkę można skorygować. Pełne zaufanie Bogu oznacza całkowite oddanie kontroli i odpoczynek w pewności, że On działa. Jeśli dziś na coś czekasz, zastanów się, czy twoja wiara jest wystarczająco mocna, aby podtrzymać tę odpowiedź. To, co Bóg przygotował dla twojego życia, nie może być przyjęte przez podzielone serce. Uchwyć się Jego obietnicy, uwierz z całego serca i nie pozwól, aby zwątpienie opóźniło to, co już zostało dla ciebie przeznaczone. Kochany Ojcze, Boże pełen łaski i miłosierdzia, Dziś stajemy przed Tobą z pokorą, z otwartym sercem i duszą spragnioną Twojego dotyku. Ty jesteś naszym schronieniem i naszą siłą, tym, który nas słyszy, nawet gdy nikt inny nas nie rozumie. Każda łza, każdy cichy westchnienie, każda myśl, której nie potrafimy nawet wyrazić słowami, Ty je wszystkie znasz. Ojcze, wiemy, że słyszysz nasze modlitwy. Wiemy, że nic nie umyka Twojej uwadze. Ale tak często oczekiwanie nas osłabia, cisza nas myli, a ludzkie serce tak kruche zaczyna wątpić. Gdy odpowiedzi się opóźniają, umysł próbuje nas oszukać, wmawiając nam, że zostaliśmy zapomniani, że nasza wiara jest za mała, że nie ma już nadziei. Ale dzisiaj, Panie, ogłaszamy, że wybieramy zaufanie do Ciebie. Nawet jeśli nasze oczy jeszcze nie widzą, nawet jeśli nasze uczucia próbują wzbudzić wątpliwości, wierzymy, że Ty masz wszystko pod kontrolą. Nie ma ani jednego dnia w naszym życiu, który nie byłby pod Twoim bacznym spojrzeniem. Nie ma ani jednej modlitwy, która zostałaby zignorowana. Ty nie odrzucasz skruszonego serca, nie lekceważysz tych, którzy w Tobie pokładają nadzieję. Daj nam cierpliwość, Ojcze. Naucz nas odpoczywać w Twoim czasie, nie próbując przyspieszać procesów, które muszą się wydarzyć. Jak często pragniemy natychmiastowej odpowiedzi, nie zdając sobie sprawy, że nie jesteśmy jeszcze gotowi, by ją przyjąć. Jak często pragniemy czegoś, co, gdyby przyszło poza Twoim czasem, mogłoby nas zranić zamiast błogosławić. Dlatego, Boże, kształtuj nasze serca. Naucz nas mieć ducha poddanego Twojej woli, bo wiemy, że to, co masz dla nas, jest większe niż jakikolwiek plan, jaki moglibyśmy sobie wymyślić. Chcemy ufać nie tylko słowami, ale żywą wiarą, która nie chwieje się, gdy okoliczności wydają się przeciwne. Panie, umocnij tych, którzy są zmęczeni. Są Twoi synowie i córki, którzy czekają tak długo, że nie wiedzą już, czy mogą wytrwać. Są ci, którzy wołają o odpowiedź, a podczas gdy ona jeszcze nie nadeszła, walczą z niepokojem, strachem i pokusą, by się poddać. Tchnij w nich nowe życie, Ojcze. Odwiedź każde zbolałe serce i przynieś pewność, że Twoja odpowiedź jest w drodze. Niech oczekiwanie nie będzie ciężarem, ale czasem nauki i przemiany. Niech zaufanie do Ciebie zapuści w nas głęboko korzenie, niewzruszone wobec burz. Wiemy, że często Twoja odpowiedź nie przychodzi w taki sposób, jakiego się spodziewaliśmy, ale pomóż nam rozpoznawać Twoje działanie, nawet gdy różni się ono od naszych oczekiwań. Daj nam łaskę widzenia ponad naszą własną wolę i przyjęcia Twojego prowadzenia, wiedząc, że Twoje drogi są wyższe niż nasze. Jeśli jest w nas coś, co blokuje Twoją odpowiedź, pokaż nam to, Panie. Jeśli jest wątpliwość, przemień ją w wiarę. Jeśli jest niecierpliwość, daj nam ducha pokoju. Jeśli jest pycha, naucz nas całkowicie poddawać się Twojej woli. Nie chcemy być jak ci, którzy tylko proszą, ale nie przygotowują się na przyjęcie tego, o co się modlą. Jeśli jest coś, co musimy zmienić, aby otrzymać Twoją odpowiedź, daj nam rozeznanie, by to zobaczyć, i odwagę, by działać. Niech w momencie, gdy powiesz, teraz jest czas, nasze serca będą gotowe. Niech nauczymy się szukać Cię nie tylko dla błogosławieństw, ale z radości przebywania w Twojej obecności. Niech nasza ufność spoczywa na Tobie, a nie na tym, czego oczekujemy. Bo wiemy, że największa odpowiedź, jaką moglibyśmy otrzymać, już została nam dana. Pewność, że należymy do Ciebie. Jeśli jeszcze coś odbiera nam pokój, składamy to teraz przed Tobą. Niech każde zmartwienie rozpuści się w Twojej obecności. Niech każdy lęk zostanie odrzucony przez Twoją miłość. Niech pewność Twojej wierności podtrzymuje nas dziś i na zawsze. Ogłaszamy, że czekamy na Ciebie, ufamy Tobie i odpoczywamy w Tobie, bo wiemy, że w Twoim czasie wszystko spełni się w sposób doskonały. Amen. Jeśli jest coś, czego możemy się nauczyć z tej wiadomości, to fakt, że Bóg już usłyszał każdą Twoją modlitwę. Czas może mijać, okoliczności mogą się zmieniać, ale Jego wierność nigdy nie zawodzi. To, co obiecał, wypełni. To, co rozpoczął, dokończy. Jeśli powierzyłeś coś w Jego ręce, nie masz powodu do lęku. On jest w pełni nad wszystkim i już działa na Twoją korzyść. Teraz chcę zaprosić Cię do czegoś wyjątkowego. Jeśli ta wiadomość przemówiła do Ciebie i przyniosła pokój Twojemu sercu, rozważ zasubskrybowanie kanału i zostawienie polubienia. Dzięki temu więcej osób może zostać dotkniętych tą wiadomością i odnaleźć nadzieję w obecności Boga. A zanim odejdziesz, napisz w komentarzach wyznanie wiary. Coś prostego, ale pełnego mocy. Wpisz: ufam Bożemu czasowi. Wypowiedz to z przekonaniem, ponieważ Twoja wiara podtrzymuje Twoje serce, gdy odpowiedź jest już w drodze. Niech Bóg Ci błogosławi i pamiętaj, On słyszy, On troszczy się, a we właściwym czasie działa.